No i pytanie, dlaczego w Polsce nie przeprowadzono śledztwa? No i mamy jakby na antypodach tej sprawy z Przewodowa mamy w ostatnim czasie, w ciągu ostatnich dni mamy przykład węgierski. Ginął Węgier na Zakarpaciu, który zdaniem szefa węgierskiej dyplomacji miał być poddany brutalnej próbie wcielenia do sił zbrojnych Ukrainy. Czyli ten brutalny pobór realizowany na ulicach, prawda, wielu miast i miasteczek Ukrainy. Jest mnóstwo udokumentowanych przykładów w mediach społecznościowych. Po prostu ludzie są porywani z ulicy, są brutalne sceny, prawda, taka branka siłowa z ulicy. Zginął ten Węgier i jak zareagowało Ministerstwo Spraw Zagranicznych Węgier? W bardzo stanowczy sposób. Nie tylko potępiło Ukrainę za to, ale także wprowadziło zakaz wjazdu dla trzech wysokiej rangi wojskowych ukraińskich oraz wystąpili Węgrzy do Unii Europejskiej, aby wpisać tych wojskowych ukraińskich na listę sankcyjną Unii Europejskiej za śmierć jednego Węgra. No i pytanie, dlaczego w Polsce nie przeprowadzono śledztwa? Dlaczego zostało umorzone śledztwo w sprawie zabójstwa Polaków w Przewodowie? Dlaczego nie nałożono sankcji na wojskowych ukraińskich? Ja myślę, że polski wywiad doskonale wie, kto był odpowiedzialny za wystrzelenie tej rakiety, kto z imienia i nazwiska wydał rozkaz o wystrzeleniu. A jeżeli polskie służby tego nie wiedzą, to wiedzą na pewno Amerykanie. Do tego nie mam żadnych wątpliwości. Można było ustalić, wpisać tych ludzi na listę sankcyjną. Zakaz wjazdu do Polski, zakaz wjazdu do Unii Europejskiej.